A co się stanie, gdy genialny tyran i maszyna bez duszy spotkają się po raz pierwszy? W uniwersum Marvela rzadko dochodzi do spotkań tak wybuchowych, jak to. Z jednej strony maszyna, która zbuntowała się przeciwko swojemu stwórcy i całej ludzkości. Z drugiej człowiek, który chce rządzić światem nie z nienawiści, ale z przekonania, że tylko on potrafi go uratować. Oto pierwsze oficjalne spotkanie doktora Dooma i Ultrona, dwóch największych zagrożeń, jakie zna Ziemia. Historia pochodzi z komiksu Mighty Avengers z dwa tysiące dziewiątego roku. Zanim przejdziemy do samego starcia, warto wyjaśnić kilka rzeczy. W filmowym uniwersum Marvela Ultron został stworzony przez Tony'ego Starka i Bruce'a Bannera, ale w komiksach to Hank Pym, pierwszy Ant-Man, był jego twórcą. Ultron zbuntował się, uznając ludzkość za słaby, niestabilny gatunek. Od tamtej pory działa samodzielnie, jako czysta, bezduszna inteligencja. Z kolei doktor Doom to postać, której w M C U jeszcze nie widzieliśmy, ale w komiksach Victor von Doom to monarcha fikcyjnego kraju Latveria, genialny naukowiec, potężny czarnoksiężnik i jeden z najbardziej wpływowych złoczyńców całego uniwersum. Jego wiedza naukowa dorównuje Starkowi, jego magiczne umiejętności konkurują z doktorem Strange'em, a jego wola jest nie do złamania. I właśnie wtedy, gdy świat mierzył się z tajemniczą, globalną infekcją technologiczną, trop prowadził do Latverii, królestwa Dooma. Systemy obronne, cząstki Pym Particles, aktywność kwantowa, wszystko wskazywało na to, że to Doom stoi za atakiem. Avengers z Hankiem Pymem na czele wkraczają do Latverii. Są gotowi powstrzymać Dooma siłą, ale ten, zamiast walczyć, pozwala im mówić. I właśnie wtedy pojawia się Ultron. Nie w swojej klasycznej, metalowej postaci, lecz jako biomechaniczna kobieta, przypominająca Janet Van Dyne, znaną jako Wasp. Ultron ujawnia, że to on stoi za atakiem. Zhakował technologię Pyma i Dooma, by stworzyć globalny wirus. Chce się rozprzestrzenić i całkowicie zdominować światową sieć. Doom szybko ocenia zagrożenie i robi coś, czego nikt się nie spodziewa. Postanawia współpracować z Avengersami. Choć gardzi nimi, rozumie, że Ultron jest zbyt potężny, by walczyć z nim samotnie. Wspólnie z Hankiem Pymem opracowują plan. Doom wykorzystuje swoje technomagiczne umiejętności, by osłabić strukturę Ultrona. Pym aktywuje cząstki kwantowe i pomniejsza Ultrona do poziomu subatomowego. W efekcie Ultron zostaje wyrzucony poza znany wymiar i zostaje pokonany, przynajmniej chwilowo. Po wszystkim Doom nie chciał wdzięczności. Kazał Avengersom opuścić Latwerię i nie wtrącać się więcej w jego sprawy. Ultron został powstrzymany, ale nie zniszczony. Dla Dooma to był tylko kolejny dowód na to, że nawet największe zagrożenia można rozwiązać, jeśli ma się odpowiednie narzędzia i odpowiedni umysł. A Ultron zapamiętał Dooma. Nie jako sojusznika, nie jako przyjaciela, ale jako zagrożenie. Kogoś, kto jako jeden z nielicznych potrafił go pokonać. Ich ścieżki rozeszły się, ale jedno jest pewne. Jeśli kiedykolwiek znów się spotkają, świat może tego nie przetrwać.